Witaj, miły widzu płci obojga. Przed tobą piżamkowy bastuś po myciu zębów. Dzisiaj chciałem powiedzieć o czasach ostatecznych, które zapowiada Pismo Święte, szczególnie w Apokalipsie, ale nie tylko. A chcę zacząć od statystyki. Jakiś profesor, nie pamiętam jaki, to nie jest istotne, kiedyś ze swoimi studentami próbował obliczyć i udało mu się to, obliczyć prawdopodobieństwo spełnienia przez jakiegoś człowieka, powiedzmy randomowego, kilku, bodajże na początek ośmiu proroctw, które w ciągu setek lat zostały spisywane jako Stary Testament. Proroctw o Mesjaszu, o Panu Jezusie. Okazało się, że jest to jeden do jakiejś ogromnej potęgi, porównując to do człowieka niewidomego, który chodząc po całym stanie Teksas raz tylko się schylił i znalazł monetę, która była zaznaczona wcześniej. Takie jest prawdopodobieństwo spełnienia ośmiu tylko proroctw w życiu człowieka, o którym te proroctwa mówią. Pan Jezus nie spełnił ośmiu proroctw, On spełnił ponad trzysta i to nawet kilka w ciągu jednego dnia. Jeśli ktoś nie ma wiary, niech wierzy w statystykę, wobec której sama niewiara wymaga więcej wiary, żeby nie wierzyć, niż <laughs> to, żeby wierzyć, po prostu opierając się li tylko na samej matematyce i na rachunku prawdopodobieństwa. To tak tytułem wstępu. Natomiast chciałem przejść do meritum. Chodzi o pocieszenie w chwili wielkiego ucisku. Tego nie widać na zewnątrz, tylko to się ta linia podziału przebiega w środku. Jest podział na ludzi tego świata i na ludzi światłości, na dzieci światłości i na dzieci tego świata. Wiadomo, że nie ma ziemi niczyjej. Tak się nam mówi, że teraz może być, możemy być neutralni, możemy być, prawda, ponad podziałami, możemy być pod podziałami, natomiast możemy być tak pomiędzy. No to jest najbardziej zgubna myśl, ponieważ nie można być pomiędzy, nie ma ziemi niczyjej. I są tylko dwie siły. Jest siła Boża, siła dobra, prawdy, życia, piękna i jest siła złego, siła zwątpienia, która coraz bardziej daje znać o sobie, ponieważ no, z tego wynika chociażby, że, ma, że jest coraz mniej czasu. I zły będzie robił wszystko, żeby pozyskać jeszcze w tych ostatecznych dniach coraz więcej dusz. Ja nie wiem, ile te dni będą trwały, być może lata, być może setki lat, a być może to jest kwestia godzin. Tego nikt nie wie, nawet syn, jak mówi Pismo Święte, tylko ojciec. I nawet całe szczęście.
że my tego nie wiemy, ponieważ wtedy by właśnie byśmy nie mogli czuwać. Byśmy mogli sobie, a jeszcze mamy czas, prawda, jak będę stary, jak będę miał czas, a teraz właśnie, za czym tak naprawdę gonimy? Czy to już w życiu nas, nie, ile razy się sparzyliśmy na tym, że po prostu gonimy za jakimś jakimś dobrem, a to się okazuje później, że to jest nic nie warte. I po prostu przychodzi znowu refleksja i znowu myśl, żeby sobie jakoś to życie wypełnić. Ale co jest ważne? Oczywiście, że codzienność, żyjemy na tej ziemi, powinniśmy po niej stąpać w, w, w życiu jako tacy pragmatycy. Natomiast jest też sprawa duchowa, która jest no, jednak ważniejsza, ponieważ dotyczy naszej wieczności. I to, co tutaj robimy na ziemi, powinno w jakiś, jakiś sposób się łączyć. To nie mogą być dwie odebra- oderwane rzeczywistości, bo na łożu śmierci, jeśli będziemy mieli taką łaskę odchodzić na łożu <laughs> śmierci, nie będziemy w stanie powiedzieć: Panie Jezu, ja wybieram Ciebie, ponieważ te setki wyborów każdego dnia będą nas utwierdzać w tym wyborze ostatecznym. I naprawdę możemy nie mieć siły, możemy nie mieć determinacji, jeśli sami nie będziemy chcieli, jeśli ktoś się za nas nie będzie modlił, żebyśmy mieli taką łaskę w chwili śmierci wybrać Pana Jezusa. Bo takie mówienie sobie, a ja się nawrócę przecież, ja jestem wierzący, ale co tam, wybieram sobie te przykazania, które mi pasują, chcę być neutralny, chcę być taki nowoczesny chrześcijanin, bez konfesjonału, bez sakramentów, taki wyzwolony chrześcijanin, taki lajtowy, prawda? Nie chodzi o to, żeby się biczować, a nawet właśnie przeciwnie. Nie chodzi o to, żeby popadać w radykalizm i fundamentalizm, co jest, co grozi właściwie każdemu wierzącemu, ale chodzi o to, żeby trzymać się słów Pana Jezusa. Te słowa naprawdę są żywe i skuteczne, one inaczej będą przemawiać do mnie, piżamkowego Bastusia, inaczej będą przemawiać do ciebie, Elżbieto, do ciebie, Justyno, Marku, Grzegorzu. I tutaj jest ta, to, to, ten fenomen Słowa Bożego, które jest żywe i skuteczne i, i takie, że, że nie wraca do Pana Boga, jeśli nie spełni swojego, swojego dzieła. I to, że na przykład ja karmię sztuczną inteligencję dzisiaj jakimiś faktami z życia wiary, mam nadzieję, że to kiedyś będzie owocowało, że Pan Bóg tak pokieruje tym słowem, każdym słowem naszego świadectwa, każdym słowem, które, które wypowiadamy z natchnienia Bożego, na podstawie Pisma Świętego, na podstawie usłyszanych homilii, na podstawie tego, że jesteśmy związani z Kościołem w życiu sakramentalnym, że jesteśmy w Kościele Pana Jezusa, wszyscy ochrzczeni tworzą Kościół, czy się komuś to podoba, czy nie, to tworzą. Natomiast ci, którzy rzeczywiście traktują to na poważnie i korzystają z tych sakramentów, to ich słowo nigdy, jeśli jest wypowiedziane z natchnienia Bożego, i jest to Słowo Boże z ich ust, bo Pan Bóg korzysta z, z ludzi, żeby innych ludzi upomnieć czy pocieszyć, czego ostatnio jak, jakoby było mniej, te, tylko o jakieś czasami napomnienia, a czasami te pocieszenie już nie jest pocieszeniem, tylko jest powiedzmy jakimś tylko wprowadzeniem w błogi, jakiś błogostan, że poskaczemy, poklaszczemy, przyjdę za tydzień, bo znowu będzie fajnie, znowu poklaszczę. Tu nie chodzi o to. Nie chodzi o lekkie, łatwe i przyjemne chrześcijaństwo, ale chodzi o to, żeby się związać ze Słowem Bożym, żebyśmy potrafili pocieszyć strapionych, żebyśmy potrafili przyjść w potrzebie, a nie tylko zadowalać się naszymi osiągnięciami duchowymi, bo to jest pycha. To jest pycha. Pan Jezus zawsze dbał o maluczkich, zawsze tych maluczkich wystawiał na piedestał i jak przejrzymy całe Pismo Święte, to zawsze ci maluczcy są chronieni i nawet biada temu, którzy by gorszyli maluczkich. Więc czy jesteś gorszonym przez, przez tych, którzy gorszą maluczkich, którym biada, czy jesteś tym, którym biada, bo gorszysz maluczkich? No nie ma innej opcji. No nie można być w życiu, tak jak powiedziałem, neutralnym. Dzisiaj może trochę dłużej mówiłem, ale trochę więcej było przemyśleń. Także zostawiam Ciebie z tym, drogi słuchaczu, płci obojga i nie waham się tego powiedzieć, z tym, co, co powiedziałem. I to też pomaga mnie, bo ja powtarzając to, jak gdyby utwierdzam się w tym, w tym, w tym właśnie, co jest prawdą, mimo ucisku, ale słuchajcie, w perspektywie, słuchaj, masz po prostu palmę w ręku i masz białą szatę i twoje imię jest zapisane w Księdze Życia. Jeśli tylko, jeśli tylko wierzysz, wyznajesz swoimi ustami, jeśli korzystasz z sakramentów, jeśli jesteś dzieckiem Kościoła, którego Pan Bóg jest fundamentem, założycielem i który jest jego początkiem i końcem. Także dobrej nocy wszystkim, może dzisiaj trochę dłużej, ale wybaczcie, to musiałem po prostu powiedzieć. Chwała Panu, dobrej nocy.